Siatkę. Siatkę na krety. Taka fajna siateczka, może Wam odwrócę, pokażę Wam, jak to wygląda. Taka mała, ale cholernie, słuchajcie, mocna, cholernie sztywna siatka. Jeżeli nie miałbym pistoletu pneumatycznego, a mam, już sobie go podłączyłem, wąż mi idzie tam na dół do bateryjek, tam stoi kompresor i już jest nabity. Mam pistolecik pneumatyczny, więc słuchajcie, wieszam sobie, ona ma metr szerokości, zasuwam, wieszam sobie cały metr od strony okna tej siateczki, no i zaczynam przycinać wełnę i po metrze wkładam po kolei w pierwszym pomieszczeniu.